Mimo to, gdy raz na dzień kucharka Michalina wynosiła mu miskę z jedzeniem, machał do niej serdecznie, ogonem wspinał się na tylne łapy, skakał z radości i robił wszystko, żeby polizać ją po pysku, po, po twarzy. Chociaż Michalina się broniła i mówiła do niego: idź ty diable! Wyglądał wtedy na psa szczęśliwego, którego los ułożył się pomyślnie. Gdy się najadł, zasypiał głęboko. I wtedy też można było myśleć, że mu jest dobrze. Obcego psa, jeżeli zapędzi się, jeżeli zapędził się tu z ulicy, Fitek witał jak wroga. Rwał się do niego ze skowytem i nienawiścią, marząc o tym jedynym, by go na miejscu rozszarpać. Ale pies domowy, biały, wesoły szpic młodszej pani Gierackiej, Lulu, nie bał się Fitka. Miał go gdzieś. Gdy zbiegał na podwórze, podchodził nieraz do jego budy. Fitek roztapiał się wtedy ze szczęśliwości. Pierwszy rozpoczynał zabawę, przypadał na przednie łapy, czołgał się, wiewając ogonem, nadstawiał łeb szpicowi, aby go gryzł. Wprędce Lulu miał tego dosyć i odbiegał parę kroków, zainteresowany czym innym. Fitek rzucał się w pogoń za nim, biegł chwilę, zapominając o swym losie i nagle... I nagle poderwany łańcuchem stawał na dwóch łapach, harcząc, przebierając przed nimi w powietrzu. Nigdy nie pamiętał, gdzie kończą się jego życiowe możliwości i za każdym razem było to dla niego niespodzianką. Niekiedy szpic odchodził po prostu w swoją stronę, wybiegał przez bramę na ulicę, nie oglądając się za siebie, albo zawołany przez służącą znikał w cieniu schodów kuchennych. Kiedy indziej, niczym nie naglony dłużej pozostawał w obrębie podwórza, czas wolny obracając na szczegółową jego inspekcję. Fitek siedział wtedy nieruchomo i wodził za Lulu uważnymi oczami. Śledził każdą jego czynność w skupieniu. Wreszcie Lulu kładł się na kamieniach. Przecież nigdy tak, by Fitek mógł go dosięgnąć. Sukin kot. Widocznie też nie zrozumiał, o co chodzi. Nie orientował się zupełnie w tej całej organizacji niewoli. Na próżno Fitek przez długie kwadranse na końcu wyprężonego łańcucha robił wszystko, by podejść do tego szpicruta. Czołgał się na brzuchu, wydłużał się i korczył, pełzał tęskny, rozpaczający czasami o dwa zaledwie kroki odległy. Dobra, nie, czasami tak, dobra. Lulu wylegiwał się spokojnie. Zmieniał miejsce, odchodził i wracał, nie rozumiejąc wymowy krótkich, jakichś tam skowytliwych szczęknięć i błagalnych jęków. Co go tam to w ogóle obchodzi? Albo może tylko nie chcąc brać ich pod uwagę, czyli w ogóle miał no, ignorant tego, tego szpicruty.
Fitek przebywał na podwórzu latem i zimą, wiosną i jesienią. Znajdował się tam o każdej porze dnia i nocy. Obecność ludzi natomiast zależna była od wielu rzeczy. Elżbieta znała mieszkańców sutereny. Wszyscy bowiem co dnia przechodzili podwórzem do wspólnego tezolka. Ten inwersyjny, czyli moje drogie bambeteleczki, to niu, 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 inwersyjny, czyli odwrócony. Termin obowiązywał już od dawna w rodzinie Bieckich nawet służbę. Ukrytego w pobliżu szopy z drzewa z lewej strony za wielką czarną paką na śmieci. Była to wieczna ludzka wędrówka w deszcz i śnieg, zarówno jak w najpiękniejszą pogodę. Poza tym nie w niektóre popołudnia, gdy było ciepło i deszcz nie padał, ludność podziemi wylegała na podwórze gromadnie, jak robaki wylegają z zalanej piwnicy. Mówili o bolszewikach i rozważali, co by to było, gdyby tak bolszewicy przyszli albo nastali. Niektórzy bali się ich straszliwie, zwłaszcza kobiety. Ci ludzie pod ziemi byli na ogół podobni do robaków, jednak w wielu szczegółach tak odmienni, że Elżbiecie wydawali się zupełnie odrębną rasą, jak Murzyni lub Chińczycy. Nie dlatego, że byli brudniejsi i mieli na sobie odzienie, którego niepodobna było określić kształtu ni koloru, ale że byli wszyscy mniejsi od ludzi na wierzchni, czyli ci podludzie po prostu, no byli inni od nadludzi, inaczej się trzymali, ruszali, innych używali słów, mieli inny głos, inną barwę twarzy, inne stopy, inne palce, inny zapach. Nawet starość inaczej u nich wyglądała. Wszystkie te stare panie, znajome ciotki, miały przynajmniej zęby. Tutaj każdy, kto nie był młody, od razu nie miał zębów. Jezu. Prawdziwie starych ludzi zresztą nie było. Może prędzej umierali. Dzieci za to było mnóstwo. Ich kłótnie, zabawy na podwórzu powodowały hałas istotnie trudny do wytrzymania. W kącie z prawej strony, gdzie leżało parę pni ściętych czereśni, które zmarzły tej zimy, siadywała często Gołąbska, mała i delikatna, ze swym roczny, rocznym, przepraszam, rocznym chłopczykiem, Stefankiem. Bladym jak ona i chorowitym, bo mówiła, że tu przy ogrodzie najlepsze jest dla dziecka powietrze. Była by nawet ładna, gdyby nie to, że chociaż miała dopiero lat dwadzieścia i mieszkała nie w suterenie, tylko w tym nowym mieszkaniu pod dachem, już brak jej było jednego zęba i to z samego przodu. Na tych pniach czereśniowych szukał też schronienia najstarszy spokojny chłopak Hąźbów, Marian. I opędzając się od młodszych braci, czytał jakąś małą, zwykle jakąś podartą, brudną książkę.
Zawołany przez matkę składał tę książkę śpiesznie i nieporządnie, wierzchem do środka i biegł piwniczymi schoda, piwnicznymi schodami w dół po wiadro, by przynieść wody z podwórza. Wyglądał to dziś dziecinnie, ale miał już lat szesnaście i po ukończeniu jakiejś szkoły zawodowej pracował w hucie, a wieczorami przygotowywał się do matury. Z tego samego podwórzowego kranu brał wodę do polewania kwiatów dozorca Ignaś. Gdy z dwiema chlapiącymi się blaszanymi polewaczkami w rękach uchylał bosą nogę furtki od ogrodu, cała banda bachorów z piskiem gromadziła się w tym miejscu, by choć przez chwilę popatrzeć do zielonego wnętrza. Wszystko to widziane przez okno, łącznie ze stojącą tuż na biurku fotografią matki z czasów pamieńskich, wydawało się Elżbiecie dalekie i niezupełnie prawdziwe. Należało do mętnego gobelinu, który stanowił obojętne tło jej istotnego życia. Wystarczyło przejść przez jadalnię na taras, by znaleźć się po tamtej stronie, by w kwitnących i szemrzących drzewach ogrodu myśleć o swoim. Pewnego jednak dnia czerwcowego cały ów daleki i mglisty świat odzyskał nagle swą rzeczywistość. Wezwana zwykłą karteczką przez pannę Julię Wagner, Elżbieta poszła do niej na lekcję zaraz po obiedzie. Ten dzień był zimny. Mokre od deszczu gałęzie jaśminu z białymi kwiatami wystawały z ogrodów. Idąc przez puste ulice, Elżbieta marzyła gorąco, że może tym razem jakoś go nie będzie. Ale był. Był cały nagi. Powoli szła po schodach, by jeszcze odwlec tę chwilę. Chwilę szczęścia, skoro go przecież jednak kochała. Na pierwszym piętrze przed drzwiami przystanęła. Serce jej biło głucho i mocno, nie ze wzruszenia, tylko z trwogi. Taka była ta miłość. Pociągnęła za drewnianą rączkę, uczepioną do drutu, najlżej jak mogła. Ale wiedziała, że dzwonek zaledwie dotknięty dzwoni zawsze długo i głośno. Szamoce się do nieskończoności. Chociaż jednak przestał dzwonić, drzwi były wciąż zamknięte i nie było za nimi słychać żadnych kroków. Elżbieta odetchnęła z ulgą, że może nikogo nie ma. To jednak było niemożliwe. Spojrzała na zegarek. Przyszła za wcześnie o kilka minut i wtedy usłyszała kroki. Kroki brzęczące. Jego ostrogi. Otworzył drzwi on sam, roześmiany, <laughs> ha, ha, dziwy i zaczerwieniony. Dlaczego witał ją tak radośnie? Czy to na pewno była radość? Wziął ją za obie ręce i wciągnął do malutkiego przedpokoju. Ledwie się tu mogli pomieścić.
E, czy, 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 czy nie ma panny Julii? Spytała przerażona. Jest, jest! W tej chwili wejdzie! Wyjdzie! Zdjął z Elżbiety chrzęszczący Burberry, czyli płaszcz damski wysokiej jakości, i powiesił go na wieszadle obok swego płaszcza wojskowego. Zrobiło się gorąco. Drzwi do pokoju były wciąż zamknięte. Jeszcze pada? Spytał, gładząc materiał jej płaszcza, trochę wilgotny. Elżbieta odpowiedziała zduszonym głosem. Nie, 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 już przestał, tylko jest taka, taka mgła. Nie rozumiała, czemu nie idą do pokoju, czemu nie zjawia się Julia. Nigdy dotąd nie była z nim zupełnie sama i tak blisko. Nie mogła tego wytrzymać, ale nie śmiała się ruszyć.